Witajcie, dzisiaj chciałbym pokazać, jak samemu i małym kosztem możemy odgrzybić oraz odświeżyć nasz układ klimatyzacji. Choć może to wydawać się niewielkim szczegółem, to jednak ma ogromne znaczenie dla naszego komfortu i zdrowia podczas jazdy. Rozpoczniemy od pytania, dlaczego w ogóle powinniśmy się tym przejmować. Otóż brudny układ wentylacji może powodować wiele problemów. Nagromadzenie pleśni, grzybów oraz innych zanieczyszczeń może prowadzić do alergii u pasażerów, a nawet poważniejszych problemów zdrowotnych. Ponadto przytkane kanały wentylacyjne mogą obniżać wydajność działania systemu, co może prowadzić do gorszej cyrkulacji powietrza w kabinie oraz pojawienia się nieprzyjemnych zapachów. Zanim jednak przystąpimy do działania, musimy odpowiednio się przygotować. Warto zaopatrzyć się w specjalne środki przeznaczone do czyszczenia układu wentylacji. Potrzebować będziemy pianki do czyszczenia parownika oraz specjalnego sprayu nazywanego przez wielu granatem, który pomoże nam zdezynfekować kanały wentylacyjne. Przy okazji wymienimy nasz filtr kabinowy, ponieważ skupimy się właśnie w jego rejonie. Dodatkowo przyda się miękka szczotka lub pędzel do usuwania większych zanieczyszczeń po wymontowaniu filtra z obudowy. Przechodząc do praktyki, zaczynamy od uruchomienia auta i ustawienia nawiewu. Włączamy obieg wewnętrzny, włączamy klimatyzację i ustawiamy najniższą temperaturę wraz z nawiewem na niskich obrotach. Gasimy auto i zabieramy się do wymontowania filtra kabinowego. Zrobiliśmy dla Was już o tym film, który załączymy w opisie. Po zdemontowaniu filtra proponuję zabezpieczyć tapicerkę auta tak, aby wypływająca z obudowy filtra kabinowego pianka nie zabrudziła jej. Następnie możemy spróbować zlokalizować umiejscowienie parownika klimatyzacji. Przyda nam się do tego latarka. Możemy też skorzystać z darmowego katalogu dla zalogowanych użytkowników na naszej stronie, by zobaczyć, jak to wygląda wewnątrz. Następnie wkładamy końcówkę wężyka w obudowę filtra, tak aby była w okolicy parownika i wpuszczamy piankę. Gdy ta zaczyna się wydostawać poza, zamykamy obudowę klapką i czekamy 10-15 minut. Po tym czasie montujemy nowy filtr i zakładamy resztę elementów osłaniających. Kończąc cały proces, uruchamiamy silnik i włączamy nawiew z włączoną klimatyzacją, obiegiem wewnętrznym i na najniższej temperaturze. Następnie stopniowo zwiększamy siłę nawiewu i kończymy po 10 minutach. Drugim środkiem, jaki użyjemy, jest spray do odświeżania układu wentylacji, czyli tak zwany granat. Zaczynamy od zamknięcia wszystkich okien, następnie ustawiamy najniższą temperaturę z włączoną klimatyzacją oraz najwyższy stopień nawiewu wraz z włączonym obiegiem zamkniętym. Kolejno należy silnie wstrząsnąć środek, a następnie umieścić go pionowo na podłodze. Możemy zrobić więcej miejsca, odsuwając fotel. Wciskamy następnie zawór, uważając, by strumień nie był skierowany w stronę naszej twarzy, a następnie przymykamy drzwi tak, aby środek nie ulatniał się na zewnątrz. Po opróżnieniu pojemnika otwieramy wszystkie drzwi i wietrzymy auto. Po zakończeniu czyszczenia warto sprawdzić, czy efekty są zauważalne. Włączmy więc system wentylacji i oceńmy jakość powietrza w kabinie. Jeśli wszystko zostało wykonane prawidłowo, powinno być znacznie lepiej niż przed czyszczeniem. Powietrze będzie świeższe i czystsze. Podsumowując, regularne czyszczenie układu wentylacji jest niezwykle ważne dla naszego komfortu i zdrowia w trakcie podróży samochodem. Dzięki temu zabiegowi możemy uniknąć wielu problemów i cieszyć się przyjemną atmosferą w kabinie naszego pojazdu. Dziękuję, że poświęciliście swój czas na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami, nie wahajcie się zostawić komentarza poniżej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.